Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia. Zobaczmy, na co zdecyduje się Jabari Harris w tej akcji ofensywnej. Czy to będzie podanie, czy może bieg?
La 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 la, Lowlanders wygra! La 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 la, Lowlanders wygra! La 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 la, Lowlanders wygra! La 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 la, Lowlanders wygra!
Linia defensywna znakomicie powstrzymała zawodnika z Lowlanders Białystok. Także druga próba, jedenaście yardów do przejścia.
Nie! Wczoraj dzwonił, ale nie przerałem. Swoje lepiej uparłem.
Linia defensywna powstrzymała Jabari'ego Harrisa. Także Lowlanders Białystok mają trzecią próbę i szesnaście yardów do przejścia. dziesięć minut do końca spotkania.
Zawsze najlepsi! Lowlanders zawsze najlepsi! Zawsze najlepsi!
Screen. Damian Kołpak zdobywa pierwszą próbę. I tym oto sposobem Lowlanders Białystok są na czterdziestym szóstym yardzie. Pierwsza próba i dziesięć yardów do przejścia. Chciałbym przypomnieć, że Maksiu dalej szuka żony.
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
Kolejna bardzo dobra akcja linii defensywnej Zagłębia Steelers. Dominik i Jacek Sikora powstrzymali Damiana Kołpaka. Lowlanders Białystok mają szesnaście yardów do przejścia, jest druga próba.
Let's go, offense, let's go! Let's go, offense, let's go! Let's go, offense!
Dalekie podanie do Jabari'ego Harrisa, jednak nie udało się złapać tej piłki. Delikatnie przerzucona została.
Let's go, offense, let's go!
Zawodnik z numerem trzydziestym piątym nie dobiegł do tej piłki.
Let's go, offense, let's go! Let's go, offense, let's go! Let's go, offense, let's go!
Wciąż szesnaście yardów do przejścia, trzecia próba. Piłka trochę źle zesnapowana. I prawie było interception. Także mamy czwartą próbę, szesnaście yardów do przejścia. I w tym momencie wchodzi formacja specjalna i będzie punt ze strony Lowlanders Białystok. Piłka mocno kopnięta w lewy narożnik boiska. Wypada za boisko. I Zagłębie Steelers rozpocznie swoje akcje ofensywne z dziesiątego yarda.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie
Do końca meczu zostało sześć minut czterdzieści sekund.
Wygrajcie to! Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz Lowlanders gra!
Jeszcze raz wspomnijmy o naszych sponsorach. Także Primacol Professional, Wschodzący Białystok, Sherlock Holmes, Miłe Burgery. A na boisku mamy piękny interception. Kuba Nowicki z numerem trzydziestym drugim. Wielkie brawa. Przy piłce jest Lowlanders Białystok.
Kuba Nowicki! Kuba Nowicki!
Cześć Natka, słyszysz mnie?
Kuba Nowicki! Artur Zalewski!
Lowlanders Białystok jest na czterdziestym yardzie Zagłębia Steelers. Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia. Jabari Harris zachowuje piłkę, próbuje się przedrzeć przed defensorów. Jednak nie udało mu się zdobyć zbyt dużej ilości yardów. Przesunął się tylko o jeden yard. Także trzecia próba i siedem yardów do przejścia.
Jak wygramy!
Do końca spotkania cztery minuty.
Jak przegramy, to się splamy. Jak zremisujemy, to się napijemy. La, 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 la. Jak zremisujemy, to się napijemy.
Krótkie podanie. Zostały trzy jardy do przejścia, czwarta próba. Zobaczmy, na co decyduje się zawodnicy Lowlanders. Motion. Jakaś sytuacja sporna. Prawdopodobnie flaga za niesportowe zachowanie.
Nie trzymaj, nie trzymaj, nie trzymaj.
Ej, mogę, mogę swoje zaśpiewać? Nie mogę!
Rezultatem akcji jest pierwsza próba Lowlanders. Po zakończeniu akcji opóźnianie gry, minus dwadzieścia w linii obrony, pięć yardów kary, pierwsza próba.
Tak jak słyszeliśmy, mamy pierwszą próbę. Takie wielkie brawa.
Wódka! Nie! Piwo! Nie! Ten, kto pije! Dobrze wie! Biały są!
Dodatkowa jest kara za opóźnianie gry przez zawodnika z numerem dwadzieścia. Także Lowlanders są na dwudziestym piątym yardzie. Zostało gdzieś około dwóch minut do końca, także zobaczmy, czy uda im się to wykończyć przyłożeniem. Michał Maksimowicz jednak został szybko zatrzymany. Dwa yardy zysku. Druga próba, osiem yardów do przejścia.
Do końca meczu zostały dwie minuty.
Tak jest, dwie minuty do końca meczu. Lowlanders na prowadzeniu trzydzieści dziewięć do zera.
trzydzieści dziewięć do zera! Mogło być więcej!
Już zacieram ręce, się napijemy jak dzikie świnie, chyba że piwo kabaryje. Lowlanders go!
Jabari decyduje się na podanie. Eryk Mąkowski łapie piłkę i zdobywa swoje pierwsze przyłożenie. Brawa dla zawodnika z numerem piętnaście, Eryk Mąkowski. Jest to świeży zawodnik w drużynie Lowlanders Białystok. Jeszcze raz wielkie brawa dla zawodnika z numerem piętnaście. Warto wspomnieć o tym, że Jabari Harris z numerem jeden bardzo ładnie podał piłkę do Eryka Mąkowskiego. Dzięki temu mamy kolejne sześć punktów na koncie drużyny Lowlanders Białystok. A teraz na boisku formacje specjalne i próbujemy zdobyć jeden punkt. Artur Zalewski, Zalewski trafia bezbłędnie. Także na koncie mamy czterdzieści sześć do zera.
Koniec meczu.
Koniec meczu. Lowlanders Białystok wygrywa czterdzieści sześć do zera. Wielkie brawa!